Słoneczne Radio i wiadomości.com. Dzień dobry, witam Was z Tampa Bay. Będzie głośno, będzie szumieć, no ale buduje się tuż za mną, a to oznacza, że trochę szczęśliwców znajdzie swoje gniazdko, być może na resztę życia. Wspominałem nie tak dawno o rynku nieruchomości na Florydzie, również tutaj w Tampa Bay. Mówiłem o podwyżkach, mając nadzieję, że sytuacja przynajmniej trochę się ustabilizuje. Niestety tak się nie stało i ta część Florydy ma najwyższe podwyżki czynszów w całym kraju. Ceny domów rosną, domów brakuje, więc siłą rzeczy drożeje wynajem. Tyle tylko, że w zastraszającym tempie. Dane pokazują, że mieszkanie z jedną sypialnią i jedną łazienką w Tampie kosztuje średnio 1600 dolarów. W St. Pete ten sam rodzaj mieszkania będzie kosztować około 2000 dolarów miesięcznie. Dlaczego ceny rosną? Co na to analitycy i ludzie doskonale znający się na rynku nieruchomości? Otóż powodów jest kilka. Pierwszy, rynek dla nabywców domów jest konkurencyjny, co oznacza, że domy kupuje garstka ludzi, reszta trafia na wynajem. Również ci, którzy sprzedali swoją nieruchomość, by kupić nową, ale jej nie kupili, bo albo jest za droga, albo jej nie ma, bo pod tym względem rynek wygląda słabo. Drugi powód to masowe przeprowadzki do słonecznego stanu. Każdego dnia na Florydę przeprowadza się średnio ponad 800 osób. A skoro nie można kupić nieruchomości, to się ją wynajmuje. A ponieważ zainteresowanie jest ogromne, to ceny czynszów idą w górę. Trzeci powód to pandemia, która również przyczyniła się do wzrostu czynszu poprzez braki materiałów budowlanych. Wspominałem wczoraj o setkach tysięcy nierozładowanych kontenerów i mówiłem, że w nich jest wszystko. Nie tylko telewizory i zabawki, ale wszystko. Również to, co jest potrzebne kontraktorom i dekoratorom wnętrz. Mówiąc wprost, deweloperzy mają trudności z ukończeniem projektów z powodu problemów z łańcuchem dostaw, czyli wysoki popyt na mieszkania i niska podaż powodują gwałtowny wzrost cen. Jaka czeka nas przyszłość? Nie wiadomo. Po pierwsze, biorąc pod uwagę brak materiałów, które zamiast być w sklepach i hurtowniach zalegają w kontenerach, na wodzie lub w porcie, czeka nas zastój. Po drugie, pamiętając, że cena kontenera wzrosła z 1700 dolarów do nawet 35 tysięcy, to gdy już te materiały trafią na rynek, to będą droższe, czyli spowodują wyższy koszt wybudowania i wyposażenia nieruchomości. Skoro o kosztach mowa, to nie wiem, jak jest w waszych Stanach, ale na Florydzie gubernator DeSantis jest mocno sfrustrowany wyższymi cenami za paliwo, gaz, jedzenie, czyli jest wściekły na to samo, co my wszyscy. I nie dość, że jest sfrustrowany, to jeszcze zapowiedział rozwiązania, które mają ulżyć mieszkańcom słonecznego stanu. Jeszcze ich nie ma, ale gdy tylko zostaną obwieszczone, na pewno Was o tym poinformujemy na naszym Facebooku, Instagramie i na stronie słoneczneradio.com. Paweł Kuliński, pozdrawiam z Florydy, do usłyszenia i do zobaczenia.
To jest Słoneczne Radio.
Słoneczne Radio.com.